Kiedy spotykają się dwie grupy, które są dla siebie w jakimś sensie obce, to zawsze ta komunikacja, to, że się poznajemy i to, że dowiadujemy się o sobie, jest już wartością. Kultura żydowska jest swego rodzaju takim mediatorem.
This is important for me because I was interested in, in also coming to this museum because it's a new space, just like the place where I work, where um, we're starting to reflect ideas of memory and education through art.
Zainteresował mnie projekt właśnie chóru eksperymentalnego i taki sposób pracy.
Chciałam poznać nowe techniki śpiewu i e, byłam bardzo ciekawa, na czym polega ten projekt.
The project I proposed for the residency was to do contemporary portraits of the Jewish community in Warsaw. It was a good challenge. Um, it made the project more interesting and the subjects um, very, very different from one another.
Jestem ambasadorem akcji Żonkile, bo zarówno powstanie w getcie, jak i powstanie warszawskie było powstaniem Polaków, ludzi walczących o wolność i godność swoją.
My dzisiaj nie mamy po nich żadnych pamiątek materialnych, ponieważ Białystok był zniszczony jak Warszawa. Jedyna szansa na to, żeby się dowiedzieć, jak wyglądało kiedyś to miasto, to są właśnie tego typu relacje, które teraz wyszukuję, wycinam i zbieram dla moich uczniów.
Muzeum na kółkach to projekt, który ma przypominać o żydowskim dziedzictwie miast, które odwiedza. Na naszej wystawie jest interaktywna mapa, na której są zaznaczone miejsca związane z przeszłością żydowską.
Często młodzież wynosi albo ze swojego środowiska lokalnego, albo z domu no, stan niewielkiej wiedzy na temat jakiejkolwiek odmienności i tak naprawdę przed nami, nauczycielami czy edukatorami, jest olbrzymia rola, bardzo odpowiedzialna.
I actually started crying, and when we were there, it just everything just became so real.
That's the place it actually happened.